Witam wszystkich serdecznie, Paweł Dziergas, firma AGROAS. Dziś mamy 13 maja, znajdujemy się na naszych poletkach doświadczalnych w Wójtowicach koło Grodkowa. Parę słów na temat odmian rzepaku. W tym przypadku mamy odmianę MANHATTAN. MANHATTAN jest odmianą mieszańcową. Bardzo dobrze zimuje, dobry wigor wiosenny. Odmiana niższego pokroju, także nie potrzebuje też tyle składników, tyle wody do wzrostu. Nadaje się na wszystkie stanowiska glebowe, również na te piaszczyste. Z ważniejszych cech odporna na wirusa żółtaczki rzepy. Posiada gen RLM 7, co czyni ją odporną na suchą zgniliznę kapustnych. Dodatkowo jest tolerancyjna na zgniliznę twardzikową i werticiliozę, czyli coraz częściej pojawiająca się choroba rzepaku, która powoduje nam zamieranie połowy liścia. Też może powodować straty, dosyć znaczące straty w plonie. Dodatkowo wysoka zawartość oleju i wysoki plon. Także z całym sercem polecam też tą odmianę. Dziękuję.